Hej kochani, witam Was dzisiaj na kolejnym vlogu. Dzisiaj jest, znajdujemy się w moim starym pokoju, w którym się wychowałam, bo jestem już w moim rodzinnym mieście z rodzicami. Nie nagrywałam nic w Warszawie, bo nie dość, że noga mi na to za bardzo nie pozwalała. Co przeszłam kawałeczek, to byłam na tyle zmęczona, że musiałam się kłaść albo się usiąść i pić kawę, a nie wiem, czy chcielibyście oglądać mnie pijącą kawę dwadzieścia cztery na dobę. Albo tak co dwie godziny <laughs> dziennie. Więc to sobie darowałam. Tak jak już wam mówiłam, jesteśmy w moim starym pokoju. Co prawda on nie wygląda tak, jak wyglądał, kiedy ja tutaj mieszkałam, bo mamy remonty w domu, jest straszny kurz i hałas. Na razie jeszcze nic nie jest gotowe, więc tylko trzeba... Znaczy my nic na to nie poradzimy. Trzeba po prostu być cierpliwym, żeby panowie, co tutaj robią nam remonty, zdążyli przed świętami, żeby to było w stanie jakoś to jeszcze ogarnąć. Ja, jak widzicie, już jestem w świątecznym nastroju i zaraz zabieram się właśnie z mamą na świąteczny market, bo mamy tutaj w naszym malutkim miasteczku jakiś świąteczny market, więc zaraz się za to zabierzemy, zaraz się za to zabierzemy, zaraz tam pójdziemy, może jakaś kawka i, i zobaczymy, jak nam dzisiaj dzień minie. Słuchajcie, jeszcze tylko nałożę krem do rąk, bo jest dosyć zimno. Co prawda nie ma śniegu, nie ma zimy. Trzymajmy kciuki, żeby spadł śnieg do świąt. To chociaż mam krem o zapachu pierniczkowym. Uf. That was a little too much, wasn't it? Więc chociaż będę czuła święta na swoich dłoniach, jak nie mogę tego czuć za oknem. Ale to nic, no to co, lecimy na kiermasz świąteczny? Muszę wam powiedzieć, że nie ma śniegu, ale właśnie wyszłam z domu i mi jest jedenasta dwadzieścia jeden. Jest jednak z rana dosyć chłodno. Uff, dobrze, że wzięłam, się ubrałam sweterek, bo bym normalnie zamarzła tutaj.
Czy poznajecie tego małego śmierdziuszka? Jesteśmy właśnie u babci, robimy sobie herbatkę. Nie będę nagrywała, bo wiadomo, u babci się nie nagrywa, nie? Mały śmierdziuszku? Nie, bo jest wykąpana jestem. Więc mama poszła z babcią oglądać choinkę i my tutaj robimy herbatkę. Gdzie tutaj? Dobra, kochani, jestem już w domu, ale muszę się Wam pochwalić, jaką mam zdolną małą kuzynkę. Ciocia mi właśnie wysłała filmik, właśnie wcześniej mi wysłała, ale dopiero teraz mogę Wam pokazać, jak śpiewała na jarmarku świątecznym. Co prawda my nie wiedziałyśmy, o której godzinie, albo przynajmniej ja nie wiedziałam i to przegapiłyśmy, ale dzięki Bogu dostaliśmy filmik, zobaczcie.
Wybierajcie do Betlejem, pospieszajcie, przywitać Pana. Czym prędzej się wybierajcie, do Betlejem pospieszajcie, przywitać dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali wielkiej radości.
Więc Majuś, jeżeli to oglądasz, przepięknie śpiewałaś i jesteśmy z Ciebie bardzo, bardzo dumni. No i co, kochani, ja na tym dzisiaj zakończę już vlog. Mamy piątą, jest już bardzo ciemno za oknem. Ja sobie włączę jakiś film albo poczytam sobie książkę, bo kupiłam sobie w Warszawie w Empiku bardzo fajną książkę Łańcuch. Więc jeżeli szukacie czegoś, co na Was na pewno wciągnie i odetnie Was od Waszego codziennego życia, to bardzo, bardzo polecam tą książkę. To nie jest, tak jakby to powiedzieć, jakaś komedia romantyczna ani nic takiego, więc jeżeli lubicie bardziej takie thrillery, coś, coś w takim stylu, to ta książka jest naprawdę bardzo fajna. Dzisiejszy filmik jest bardzo krótki, ale mam nadzieję, że mimo wszystko spędziliście ze mną miły czas i jeżeli tak było, to zachęcam Was bardzo do dawania łapek w górę i do subskrypcji, żebyście nie przegapili żadnych filmów. To co, kochani, dziękuję Wam bardzo i życzę Wam miłego dnia albo wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. Mm.